Cześć, witam Cię w drugiej części materiału Tradingu od Środka. Bohaterką naszego podcastu w tym momencie jest Ewelina. Jeżeli nie widziałeś pierwszej części, to w opisie do tego filmu masz link do pierwszej części. Zobacz najpierw, druga jest kontynuacją, także zapraszam. Jak wygląda w ogóle na przykład taki Twój dzień handlowy? Czy jesteś matką trójki dzieci? Jak wygląda Twój dzień od momentu wstaję, kładę się spać? Gdzie tam w ogóle wpychasz ten trading dzisiaj?
Mhm. No wstaję tak mniej więcej, jak wstaje nasza córka, szósta, siódma.
Czwarta?
Nie, nie, no nie, nie jest akurat pod względem złym dzieckiem. Plus minus siódma godzina, tak mniej więcej wstaję.
Okej.
Więc wtedy od razu sobie zaglądam na wykres. No oczywiście jest tam określony scenariusz działania na tym wykresie, ładnie jest tam wszystko namalowane.
Mhm. A kiedy ten scenariusz powstaje w takim razie, to jest pytanie.
Wieczorem.
Czyli dzień, poprzedni dzień. Okej, dobra.
To, tak, wieczorem zawsze sobie tam coś podsumowuję, patrzę, co, co się zrobiło, co się nie zrobiło, co się może zrobić, jak ja mogę jakoś tam zareagować na, na daną sytuację.
Mhm.
Także to rano wstaję, rzucam okiem na to, co się tam dzieje.
Ile ci zajmuje czasu?
No, dwie, trzy minuty.
Okej.
Bo też trzeba powiedzieć na tym, że nie śledzę dużo rynków. Na tą chwilę
Jesteś w stanie podać liczbę, ile teraz śledzisz?
dwa, trzy.
Okej, dobra.
I skupiłam też się na jednym rynku i w sumie to jest fajne, bo pamiętam też kiedyś pytałam Was na grupie, jak się nauczyć danego rynku, bo dla mnie było to w ogóle niezrozumiałe, jak wy żeście gadali, ty i, i chłopaki na grupie, o danym rynku i wy żeście pamiętali na przykład, co było tydzień temu, co było <laughs> kilka dni temu i mówię, to, jak oni to ogarniają w ogóle.
A ty, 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 ty pamiętasz, co się dzieje w twoim życiu, na przykład, co się działo tydzień temu. Więc jeżeli na moim życiem jest giełda, no to pamiętam.
Dla mnie to był szok naprawdę i teraz, jeżeli ja już śledzę sobie dany rynek jeden, ja też już wiem, co się działo wcześniej, jaki jest trend na rynku, ile miała korekta i tak dalej, także
Okay. Czyli coś, co kiedyś było dla ciebie niemożliwe, nie do ogarnięcia, dzisiaj jest takie normalne.
tak. No dokładnie. Ja wtedy nie, ja wtedy po prostu, <laughs> jak wy żeście gadali o tych rynkach, ja po prostu sobie mówię, Boże, jak oni się nauczyli tego, że oni pamiętają to.
Poważnie? Da się tego nauczyć? Mhm.
I ty pamiętałeś na przykład jakiś tam rynek, ty nie śledzisz, ale na przykład pamiętałeś, kto, co ktoś tam zrobił, bo już jesteś do tego po prostu przyzwyczajony, a dla mnie to było nie do pojęcia po prostu.
Mhm. Okay.
A po tych kilku miesiącach śledzenia danego rynku, to samo z siebie po prostu przychodzi.
Czyli wracamy. Wstajesz, dwie, trzy minutki, prześledziłaś kilka rynków. Co się dzieje dalej?
W ciągu dnia kilka razy tak rzucam okiem na rynek po prostu. Jeżeli jest moim zdaniem okazja do wejścia, to wtedy wchodzę w transakcję.
Okay.
Także w ciągu dnia nie spędzam dużo czasu.
Aha. Czyli chodzi o to, że twój komputer gdzieś tam sobie chodzi w, w tym, w domu, tak?
Bardzo mało w tym momencie. Tak, tak.
I po prostu do niego podchodzisz. Czy wiesz, kiedy podejść? Czy masz jakiś, nie wiem, Czy po prostu tak, o teraz mam chwilę wolnego, to sobie podejdę?
Zależy, to zależy na jakim interwale. Jeżeli gram na interwale H jeden, to staram się co godzinę podejść i zerknąć, co się dzieje.
Okej. Czyli co godzinę dwie trzy minuty, to można tak skrócić, tak?
Dokładnie. Natomiast jeżeli mam więcej czasu, dzieci są u babci bądź nie, mąż nie jest na spacerze, to ostatnio przerzucam się na M piętnaście i sobie tak lubię posiedzieć po prostu <laughs> przy tym i tak z godzinę myślę, że, że jest okej.
Mhm.
Natomiast jeżeli ten chodzi o większy interwał, no to H jeden to co godzinę staram się podejść i zerknąć.
Dobra.
Zdarza się, że przegapię, tak, no bo karmienie jest albo usypianie, albo cokolwiek, to, to wtedy przegapię tą godzinę, ale staram się tak w miarę podchodzić.
Mhm. Czyli generalnie dzień jest normalny, tylko raz na godzinę zerkniesz sobie na komputer, tak? To jest tak w skrócie.
Mhm.
Dobra, a co w sytuacji, kiedy zerkniesz i jest moment do tego, że trzeba wykonać jakąś akcję?
No jeżeli to jest ta, ta chwila, to wstawiam daną transakcję.
Czy to zmienia, że na przykład potrzebujesz na to dziesięć piętnaście minut, czy to w tych dwie trzy minuty jesteś w stanie to ogarnąć?
Nie, ja już mam przygotowany scenariusz, tak, jeżeli to załóżmy korekta jeden do jednego się wykona w tej chwili, jest dany sygnał według mnie na wejście, to wstawiam po prostu transakcję, nie zastanawiam się nad tym.
Mhm. Mhm.
W danej chwili nie, nie szukam jakichś innych alternatyw, tylko byłam na to przygotowana, także jest to, więc wstawiam transakcję.
Spoko. Fajnie, no to w sumie tak w dzień, jak masz dwanaście godzin dnia, to po dwie trzy minuty, to chyba jak, jak, jak siedzisz w domu, to faktycznie nie jest to chyba jakieś mocno uciążliwe, nie?
Nie, no tak jak mówiłam, w tej chwili nie, na początku to było dłuższe siedzenie, bo nie, nie miałam po pierwsze tego scenariusza przygotowanego, więc jak coś się wydarzyło na rynku, to ja chciałam chwilę posiedzieć, żeby taką mini analizę sobie zrobić, tak?
Mhm. Okej.
I, i to było złe, bo wtedy musiałam więcej tego czasu poświęcić.
A no właśnie, i tu dochodzimy do sytuacji, bo powiedziałeś, że wieczorem robisz analizy na następny dzień, nie?
Mhm.
Ile takie analizy ci zajmują czasu?
Pół godziny.
Dobra, czyli z dziesięć minut na rynek spokojnie wystarcza.
Tak, bo ja już się nauczyłam tego rynku i mniej więcej wiem, tak? Gdybym otworzyła nowy rynek,
Ja to wiem, ale pytam, bo, <laughs> bo oglądają to osoby, które nie wiedzą i mają często wyobrażenie, że wiesz, że żeby handlować, to musisz śledzić T V N dwadzieścia cztery, C N B C, Bloomberga, Reutersa, całymi dniami obserwować te paski, jak tam się zmieniają te cyferki. <laughs> Wiesz, jakby naprawdę ludzie mają takie wyobrażenie na temat giełdy. A teraz się okazuje, matka trójki dzieci, dwie trzy minuty co godzinę, kurwa można. Taki dla ludzi to może być szok trochę, ale ona tam siedzi. <laughs> To jest, tak jest.
jeszcze muszę narobić, na, znaczy narobić, nabyć sobie nawyku śledzenia jakichś te wydarzeń ekonomicznych, bo no ja już się tak dwa razy złapałam na zmianie tego, no,
No.
Rynku z tego europejskiego na amerykański, tak, tego przeskoku o piętnastej czy tam szesnastej.
piętnasta trzydzieści, tak? Chodzi ci o wejście sesji amerykańskiej.
Tak, tak, dokładnie, bo to jest ten czas, kiedy mój mąż wraca z pracy.
E, no. Mhm.
piętnasta trzydzieści. I <laughs> na tym złocie, tam te kilka dni temu, tam sobie ładnie tego baja rozgrywałam i oni tak zaczęli właśnie spadać, momentalnie w punkt ta godzina, tu po prostu świeca w dół i zagadaliśmy się po prostu, ja wyszłam z pokoju, alarmu, nie, miałam alarm ustawiony, nie usłyszałam tego alarmu, jak przyszłam i zobaczyłam to, to po prostu zamknęłam to z palca od razu na stracie i tam błąd popełniłam, no ale może akurat na grupie <laughs> o tym pogadamy.
Tak. Mhm. E, powiedziałaś o mężu i to mam bardzo właśnie pytanie do ciebie od internautów. E, jak twój mąż zapatruje się na to, że zajmujesz się czymś takim?
No on pokłada we mnie duże nadzieje i codziennie z pracy jak wraca, to z początku on bardzo mnie pytał, czego się dzisiaj nauczyłam i jest w tym momencie taki czas, że ja mu dużo też tłumaczę, chociaż on nie rozumie w ogóle nic, o co chodzi.
Mhm. Kiedyś nie rozumiałam, dzisiaj tłumaczę mężowi. No.
No on nie rozumie tego, ale ja mu tłumaczę to i sama przez to, że ja mu to mówię, to tak jakby uczę się tego dodatkowo jeszcze po prostu, tak, bo na głos to mówię jemu i to mu tłumaczę.
Mhm. Super.
I są takie momenty, że on przychodzi na drugi dzień i mówi, pokaż ten rynek, co wczoraj to opowiadałaś tam o nim, tak, co, co się wydarzyło.
Mhm.
Także jest trochę taki zainteresowany już tym, kibicuje mi przede wszystkim.
Jak na przykład twój mąż reagował wcześniej czy dzisiaj na to, że ty mu mówisz, słuchaj, dzieci śpią, ja chcę teraz na godzinkę, dwie do komputera popracować. I to są takie tematy, na które wiele ludzi nie chce rozmawiać i się boi, wstydzi. Ale to jest właśnie, to jest taka esencja, to są te smaczki, kurczę, to są mega istotne rzeczy i powiem ci, jestem więcej niż przekonany, że mnóstwo kobiet, które są w podobnej sytuacji jak ty, czyli jestem matką wychowującą dziecko na macierzyńskim, albo po prostu jestem, to, to, to pojęcie negatywnie zabrzmi, jestem żoną męża, czyli chodzi o to, że na przykład jest mnóstwo kobiet, które nie pracują zawodowo, ponieważ zajmują się domem. Taki jest układ po prostu w związku. To jest, to w naszym kraju jest bardzo popularne. I co w sytuacji, kiedy taka osoba chce robić coś więcej? Jak, jak, bo z tego, co mówisz, twój mąż się wspierał. Nie, nie miał pretensji o to.
On mi, nie, on nigdy nie miał do mnie pretensji i o to, że więcej czasu siedzę przy tym komputerze niż, nie wiem, ciasto upiekę czy co, cokolwiek, tak? Dlaczego nie ma ciasta, załóżmy, tak? No bo siedziałam przy komputerze. Nie, on nigdy nie miał do mnie pretensji o to, że tyle czasu chcę na to poświęcić i wręcz, wręcz on, tak jak w tym momencie, czas mamy zarezerwowany, określony i on w tym momencie jest z dziećmi na spacerze na dworze i, i wie, o której ma przyjść, nie wcześniej, tak?
Jak ty to zrobiłaś?
Także ma się nimi zająć. Także na pewno nie ma o to pretensji, wręcz przeciwnie, stara się mi umożliwić, abym miała więcej czasu na to.
Jak to zrobiłaś, że on jakby nie ma pretensji, a wręcz wspiera?
Myślę, że na tym jakieś tam małżeństwo polega, tak, żeby
Uwierz mi, że
Rezygnować z czegoś na korzyść czegoś.
dużo ludzi tego nie rozumie. Ja na przykład mam podobnie w drugą stronę, że jakby mi żona też pomaga, ale gwarantuję ci, Ewelina, że mega dużo ludzi no nie działa w tym, w tym modelu. Dobra, bo
Ja to często też, jak mamy te na grupie mentoringowej te wieczorne spotkania, tak dwa razy w tygodniu, to starsze dzieci zazwyczaj nie śpią, więc
mhm. Wiem, bo czasami się z nami witają.
zawsze jest tak. <laughs> Tak, tak. Często jest tak, że za pięć dwudziesta mąż je woła, chodźcie, bo mama zaraz będzie się uczyć, tak?
<laughs> Rewelacja.
Ja dzięki temu na tych spotkaniach jestem, na każdym spotkaniu. Chyba się rzadko zdarzyło, żebym nie była.
Tak, to trzeba ci po, to trzeba ci powiedzieć i to jest akurat też informacja dla was, dla osób, które chcą się nauczyć tradingu. Systematyczność to jest, to jest mega ważna rzecz. Zwróćcie uwagę, co mówi Ewelina. To nie jest tak, że ona spędza jednego dnia osiem godzin i później przez dwa tygodnie zero, tylko to jest tak, że ona systematycznie każdego dnia poświęca jakąś określoną ilość czasu. Wiadomo, nie zawsze codziennie, bo są różne losowe sytuacje, tak? Ale generalnie chodzi o to, że jakbym cię miał zapytać, czy miałaś kiedyś tak na przykład poza jakimś urlopem, który planowałaś, że w normalnym trybie życia odpuściłaś kilka dni z rzędu, że miałaś tak na przykład, że przez tydzień nawet nie zerknęłaś. W normalnym, nie mówię o urlopie, o wakacjach.
Przez tydzień może nie. Zdarzyła się sytuacja, że nie, nie rozumiałam tego, pojawiła się strata za stratą i wtedy musiałam po prostu odpocząć od tego.
Ale to jest jakby z, z wyboru, a nie na zasadzie, że czy chodzi o to, że pracujesz po prostu systematycznie, tak?
To w takiej sytuacji tylko. Tak.
O, o to mi chodzi, że nie ma tak, że robisz sobie długie przerwy, bo, bo ci zależy, nie?
Nie, to nie, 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 to, to nie robię przerw.
Pytanie od internautów. Czy jak mówisz mężowi, że teraz jest czas na trading, to czy on przejmuje twoje obowiązki jakby ro- rodzinne?
No pewnie, że tak, tak. Przejmuję dzieci, jakieś sprzątanie, gotowanie, przejmuję.
Panowie, żona może przynosić hajs do domu, jak będziecie się zajmować dziećmi. <laughs> A myślę, że wielu facetów może się tego bać, że żona będzie zarabiać więcej od nich. Czy dzieci wiedzą, że jak mama pracuje, to nie można jej przeszkadzać?
Tak, wiedzą dzieci. Wiedzą już w tym momencie, jak widzą, jak na przykład teraz byliśmy u babci te dwa tygodnie na wakacjach, to siedziałam sobie przy tym wykresie, to dzieci babci mówiły, że, że <laughs> nie podchodź, bo mama pracuje. Mama pracuje, o tak oni mówią, mama pracuje.
Fenomenalne. Dzieci w takim wieku, a, a świadomość, nie? Zbudowana, petarda.
Tak, no ale one są to, nauczone, znaczy może widzą to, co robię i ja im tłumaczę, tak, że, że potrzebuję teraz chwili, żeby się pobawili na przykład, tak, potrzebuję pięciu minut.
Mhm. Czy ciężkie dni z dzieciakami albo złe humory przekładają się na złe decyzje podczas tradowania?
Przekładają się i ja już w tym krótkim moim doświadczeniu nauczyłam się, jeżeli jest zły dzień mój, czy, czy dzieci marudzą bądź cokolwiek, to, to nie jest czas na zawieranie transakcji.
Mhm.
Nie, bo wtedy nie jestem skupiona na tym, co robię, no jak nie jestem skupiona na tym, co robię, to popełniam błędy po prostu.
Okej, czyli wszystko w ogóle kluczy wokół skupienia. Popatrz, jestem na przykład pracownikiem, mam pracę od godziny tam ósmej do, do szesnastej, wracam do domu, mam jakąś rodzinę, mam dzieciaki. Czy ty sobie wyobrażasz powrót do takiej rzeczywistości, bo wcześniej pracowałeś, teraz jesteś na urlopie. Jak ty sobie wyobrażasz powrót do takiej rzeczywistości?
Myślę, że to się niewiele zmieni, bo teraz staram się wypracować ten, ten schemat sobie taki nocnego tak analizowania, a, a w dzień krótkiego zaglądania na, na rynek.
Mhm.
Także myślę, że mało się zmieni w tej sytuacji.
Mhm.
Zastanawiałam się nad tym, tak, i staram się właśnie w ten sposób w tym momencie działać, żeby nie mieć takiego szoku za te kilka miesięcy.
To jest kontynuacja tego poprzedniego pytania. Czy potrafisz odciąć się grubą linią, odseparować od tego życia prywatnego i, i tradingu? Na zasadzie nieważne, co się działo w życiu, nie ma to wpływu na mój trading.
Wpływa to na mnie, bo wtedy działam już chaotycznie na rynku i ta strata się wtedy właśnie pojawia, głupia, znaczy może głupia, głupie jakieś zagranie się wtedy pojawia, bo jest ta chęć bycia w rynku, bo, bo coś tam się wydarzyło, ale nie, właśnie to skupienie, tak, to u mnie główne, w głównej mierze to, to skupienie odgrywa główną <laughs> rolę.
Hmm? Czy ty w tym momencie sugerujesz, że gdybyśmy przejrzeli historię transakcji, to bylibyśmy w stanie stwierdzić, kiedy ktoś miał dobry, a kiedy zły dzień?
Dokładnie. Moje na pewno.
Okej.
Już sobie też wyrobiłam taki nawyk, jeżeli to się dzieje, tak, jest to rozproszenie, są głupie reakcje, jest strata, strata, wyłączam platformę do końca dnia.
Mhm. Czy masz coś takiego, że ilość strat albo ilość pieniędzy straconych i wyautujesz się z rynku?
Nie, może nie ilość strat i czy ilość pieniędzy, tylko głupie zachowanie.
Czy po, powód, tak?
Tak.
Okej, super. To jest mega fajne.
Że miało nie być tej transak- że miało nie być tej transakcji, bo nie była zaplanowana. Tak jak ostatnio się pojawiła sytuacja, tak oni jadą, to też jest um, głupi powód grania, granie tak zwaną na tak zwaną pałę, tak?
Mhm.
Jadą w dół, to ja zagram w dół, tak?
Mhm.
Chociaż to nie było zaplanowane i wtedy nagle jest zawrotka i no to jest granie emocjonalne już wtedy, tak? To wkrada, wkradają się te emocje i, i pojawia się ta strata.
Spoko.
Nie, że, że strata ileś tam pipsów czy pieniędzy, tylko że głupie zagranie i jedno, drugie, trzecie głupie zagranie i to już jest ten moment, że wyłączam tą platformę, bo będę dalej głupio robić.
To jest mega, zapamiętajcie sobie to, co teraz właśnie Ewelina mówi. Strata nie zawsze musi oznaczać to, co, że to zagranie było złe. I to było wcześniej w tej, w tej rozmowie. Jeżeli tego nie wyłapaliście, to teraz to musimy wyartykułować. Ewelina powiedziała wielokrotnie, że czasami jej straty są dobre. Tu nie chodzi o to, że dobrze, że ktoś stracił, tylko chodzi o to, że dobrze, że w tym miejscu zagrał, bo to jest miejsce, w którym warto handlować. I teraz te głupie zagrania, o których mówi Ewelina, to są takie zagrania, w których teoretycznie nie powinno być, bo masz małą szansę zarobić pieniądze. Dając Ci najprostsze porównanie, jeżeli nie masz informacji na temat tradingu żadnych, to jeżeli kiedykolwiek graliście w wojnę, karty, że tam wiecie, as bije wszystko, dwójka przegrywa i tak dalej. To jest sytuacja, w której jeżeli masz na przykład asa, króla, damę albo waleta, dziesiątkę, to jest duża szansa, że wygrasz, ponieważ jest dużo innych mniejszych kart. Jak masz asa, no to tylko dżok cię bije, prawda? Czyli jest duża szansa, że wygrasz. I na rynku jest tak samo, są pewne układy, które dają ci w cudzysłowie asa, bo nigdy nie masz gwarancji, zawsze może przyjść dżok, ale chodzi o to, że jest większa szansa na to, że zarobisz pieniądze w tym miejscu. I te głupie zagrania to są takie zagrania, kiedy widzisz dwójkę, trójkę, czwórkę, dwójkę to może nie, ale trójkę, czwórkę, piątkę i masz takie, kurde, a jak on będzie mieć dwójkę, to wygram. I masz taką nadzieję, że to jest ten moment, a szanse są bardzo małe. I to, jeżeli tak zaczynasz handlować, to to jest moment właśnie to, co mówi Ewelina, trzeba sobie zrobić przerwę, głupoty prowadzą do straty.
Tak, mi się wydaje, że to taki dobry sposób na rozwiązanie tego, zamknąć tą platformę i żeby nie kusiło, bo jeżeli będziesz, wiem, że jeżeli bym siedziała dalej, to by mnie kusiło.
Bo jest okazja, tak, bo hajs można.
I dokładnie. Raz czy drugi może się udać, ale, ale to nie, nie jest na dłuższą metę rozwiązanie.
Ale właśnie to jest to, co mówimy, to ci się uda. Jeżeli wygrasz wojnę z trójką, to ci się udało, bo ktoś miał dwójkę, ale miałeś mar- bardzo małą szansę na to, że to się uda.
Tak.
Mega ciekawe pytanie, dziękujemy za nie. Czy miałaś takie momenty kryzysu, w których mówiłaś sobie, co ja sobie wymyśliłam, powinnam siedzieć w domu, zajmować się domem i trójką dzieci, a nie jakimś tradingiem?
No miałam, to był ten moment, o którym mówiłam, czyli ten, te problemy zdrowotne dzieci, to, że nic nie rozumiem, o co chodzi, że dzieci mają do mnie pretensje, że za dużo czasu, takie wszystkie, takie dużo elementów się złożyło naraz przeciwko mnie wtedy.
Mhm.
I, i właśnie to był ten czas przed kontem live i przed indywidualnym mentoringiem. To, to był ten czas właśnie, że myślałam o tym, że za co, za co ja się wzięłam. Tym bardziej, że w naszym otoczeniu nie ma osób, które zajmują się tradingiem.
Mhm.
Nie znam nikogo w bliskim otoczeniu, który, kto by tym się zajmował, także nie mam też takiego wsparcia znajomych właśnie, którzy, którzy by mi pomogli w tym czasie.
Ja szukam jakby tego faktycznego, bo powiedziałaś faktycznego powodu, bo powiedziałaś, że wtedy pomógł ci ten mentoring, tak? Ale co spowodowało, że skorzystałaś z tego? Czy wiesz, że, że stwierdziłaś, że przyjdziesz na ten mentoring?
Uświadomiłam sobie, że po coś ja to zaczęłam robić.
Mhm.
I po prostu ten cel, który mamy wyznaczony, się trochę oddalał i mówię, no nie, założyliśmy sobie zmianę swojego życia, żeby było jednak lepiej nam i dzieciom w przyszłości i nie mogę teraz zrezygnować po prostu i się poddać.
To, co teraz mówisz, jest mega i muszę ten wątek rozwinąć. Wiele ludzi chce przyjść do tradingu dla hajsu, dla pieniędzy.
Ale prawda jest taka, że pieniądze możesz zarobić w, w, na wiele różnych sposobów. I w momencie, w którym nie zarabiają pieniędzy w tradingu, bo na początku jest tak, że niektórym się udaje szybko zarobić, ale to jest trochę szczęścia, bo nie ma wiedzy jeszcze, doświadczenia, tak?
Udaje się.
Ale żeby faktycznie zarabiać tak regularnie, cyklicznie, to trzeba się po prostu nauczyć i prze, prze, przerobić pewne tematy. No i do czego zmierzam? Że ludzie, którym się nie uda i na początku nie zarobią pieniędzy, to mają takie, a dobra, olewam to, idę gdzie indziej. Ale właśnie ludzie, którzy tak jak ty, mają podejście, że tu mi nie chodzi o pieniądze, mi tu chodzi o pewne wartości, które mi to może dać, czyli mogę mieć więcej czasu dla rodziny, mogę pracować mniej, mogę mieć większy spokój finansowy, a nie nachapać się hajsu, to te elementy powodują, że nawet jak nie ma pierwszych zysków szybko, to ludzie wciąż myślą i, i, i wciąż przy tym są, bo mają cały czas właśnie ten tak zwany, to się nazywa odroczona gratyfikacja, to się nazywa wyższy cel, to się nazywa bardzo mocne powody, dlaczego ktoś coś robi.
To właśnie chciałam tak dopowiedzieć do tego, co mówiłeś, że mając w tym momencie te trzydzieści parę lat, ja żałuję, że tak późno żeśmy się zorientowali, tak? Bo wydaje mi się, że świadomość w naszym kraju ludzi młodych, którzy zaczynają albo kończą studia, jest taka finansowa, jest na bardzo niskim poziomie. I, i żałuję, że po prostu tak późno żeśmy się wzięli za siebie.
Niestety większość rzeczy odkrywamy po fakcie. To jest tak, jak często mówię, że ludzie myślą o zarabianiu pieniędzy wtedy, kiedy ich nie mają i myślą, że trading rozwiąże ich problemy finansowe. Trading jest zajebisty do pomnażania pieniędzy, ale pamiętajmy, trzeba je mieć, żeby, żeby mieć co pomnażać. Można zacząć od małych kwot, ale jednak coś trzeba mieć. I takim rozwiązaniem całego problemu jest chcieć zarabiać pieniądze wtedy, kiedy je masz. A często ludzie jak mają pieniądze, to już zakładają ciepłe kapcie, pilot na kanapa i, i bailando. No niestety tak nie jest i trzeba pamiętać o tym, że nieważne ile dzisiaj zarabiasz, świat się zmienia i jutro się może okazać, że nie masz pracy, bo twoja firma wypadła z rynku, bo, bo się nie zaadaptowała do sytuacji. Trzeba myśleć o zarabianiu pieniędzy wtedy, kiedy się je ma, bo wtedy jest największy spokój. I spokój, to co mówiliśmy, spokój, skupienie to są potrzebne rzeczy. I gdybyś mogła zacząć jeszcze raz swoją edukację tradingową, czy coś byś zmieniła?
No, z pewnością parę lat wstecz mogłabym spokojnie to zacząć. Choćby i nawet wtedy, jak mąż poszedł na to szkolenie, tak, to już bym była trzy lata do przodu.
Okay. Mhm.
Te, te dwa, trzy lata to myślę, że w nauce tradingu to jest sporo, że sporo przez ten czas można osiągnąć. A w samej drodze, w tej mojej drodze, o której się uczyłam, to myślę, że wcześniej bym skorzystała z jakiejś profesjonalnej pomocy.
Jeżeli ktoś na przykład teraz to ogląda, to czy ty mu chcesz w tym momencie powiedzieć, żeby zaczął teraz, a nie za trzy lata?
No tak, zdecydowanie.
<laughs>
<laughs> Zacznij teraz, za trzy lata będziesz w takim miejscu jak no, No, no.
No, ja jestem przekonany, że wiele osób za rok od dziś będzie mieć takie, kurwa, czemu rok temu nie zacząłem?
Mogłam wtedy zacząć.
No.
No.
Jaki masz stosunek, bo wiele osób o tym mówi, że trader ma zarabiać na rynku, nie na szkoleniach, ale jednak jest mnóstwo szkoleń z tradingu. Jaki jest twój stosunek do szkoleń z tej tematyki? Czy uważasz, że są potrzebne, zbędne, że można się na przykład tego nauczyć z internetu samodzielnie, jakkolwiek?
No, moim zdaniem zdecydowanie są potrzebne, bo choćby i nawet biorąc tą moją sytuację pod uwagę, jeżeli miałam tę chwilę zwątpienia, ja bym sama tego się nie nauczyła, bo osoba, która tym się zajmuje i szkoli, jest w stanie odpowiedzieć na twoje każde indywidualne pytanie.
Mhm.
W sieci nie zawsze znajdziesz informację na pytanie, akurat odpowiedź na pytanie, na które szukasz, tak?
Mhm.
Także myślę, że tutaj pod tym względem na pewno to, to jest dobre, a same takie szkolenia, które, szkolenia, może jakieś tam materiały, które można znaleźć w internecie, są takie podstawowe po prostu. Nie, jeżeli chodzi o jakąś literaturę, to zdarzyło mi się jedną książkę przeczytać, chociaż mam ich w domu więcej, ale oczekują na, <laughs> na swój czas po prostu.
<laughs> Lepsze czasy.
Lepsze czasy, tak.
Powiedziałaś, że pozbyłaś się trzech problemów i sierpień był dobry i że może później o tym powiesz. Czy możesz coś o tym więcej powiedzieć?
Wszystko się w sumie u mnie kręci wokół organizacji czasu, skupienia się i konsekwencji.
Mhm.
Jeżeli mam zorganizowany dobrze dzień, to jestem skupiona na tym, co robię, nie mam tych rozpraszaczy moich, albo są <laughs> zajęte czymś moje rozpraszacze.
Mhm.
No i wtedy jestem konsekwentna w tym, co robię, nie ma tych głupich zagrań, błędów i w sumie tak to się kręci wszystko.
Jakie byś miała ty wskazówki dla początkujących osób, które chcą, teraz oglądają to i mają takie, nie wiem, czy zacząć, czy może zacząć. Co byś mogła doradzić? Bo z tego, co powiedziałaś przed chwilą, jedną z takich rzeczy będzie pewnie organizacja czasu.
Mhm.
Jakie masz inne takie wskazówki dla osób?
Z tą organizacją czasu to nie jest tak, że ja jestem tak perfekcyjnie zorganizowana, bo tutaj duże pole do popisu jeszcze jest, tak?
<laughs>
Nad tym muszę jeszcze dużo popracować i myślę, że sukces będzie osiągnięty, jeżeli ja będę dobrze zorganizowana, bo jeżeli będę dobrze zorganizowana, to będę skupiona i, i konsekwentna. Natomiast jakie pytałeś o wskazówki jakieś, tak, dla nowych osób, to myślę, że na pewno robienie sobie notatek ze swoich jakichś tam swojego, ze swojej nauki.
Tak, no.
Ja mam dwa zeszyty zapisane.
Mhm.
Często biorę sobie dany zeszyt i, i czytam, co tam zapisałam sobie i wracam do tego. Także myślę, że na pewno robienie sobie notatek i wracanie do nich to, to jest taka podstawa.
Mhm.
No i zaangażowanie się w, w, zaangażowanie się w to, to, co się robi, bo wtedy też mi się wydaje, że duży skok mój taki rozwojowy się stał, kiedy się zaangażowałam w to, co robiłam.
Mhm. Jeżeli ktoś teraz to ogląda, nie handluje, nie? I ma takie, kurde, nie wiem, czy zacząć, to co byś takiej osobie powiedziała?
Żeby nie żałowała tego, tak jak mówiłeś, że za trzy lata sobie usiądzie i będzie mówić, czemu ja trzy lata temu nie, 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 nie zacząłem tego handlowania, nie zacząłem.
Czyli uważasz, że i tak zacznie. <laughs>
Tak, że jeżeli coś tam się w głowie jakiś pomysł pojawił, to myślę, że warto to kontynuować.
Czy chcesz coś od siebie powiedzieć takim osobom właśnie jakimś, które nas oglądają? Czy chcesz pozdrowić rodzinę? E, czy masz coś takiego, co chcesz dodać na zakończenie tej rozmowy?
Fajnie by było, jakby za, czekaj, dziewięć, dziewięć miesięcy temu to było, tak? Jakby pojawił się jakiś live, znaczy jakiś ten trading od środka twój, by ktoś powiedział, że tak, oglądałem ten live, ten trading od środka z Eweliną i ona mnie zainspirowała, tak samo jak o Monice ja powiedziałam, że, że wtedy to mnie jakoś tak pchnęło do tego na początku.
Mhm.
To, to by było fajne w sumie, jakby komu, komu, komuś to pomogło, to co mówiłam.
To, co ty udowadniasz i pokazujesz na każdym kroku, dla mnie e, będzie mega inspirujące dla ludzi, bo taką jesteś osobą po prostu, że e, miałaś swoje problemy, e, które nie będziemy się rozwodzić, jakie to były, ale, ale, ale były. E, mimo wszystko szłaś dalej. Pojawiały się komplikacje, szłaś dalej. E, pojawiło się coś po drodze znowu nie tak, jakby totalnie po prostu idziesz przed siebie jak taran.
Tak, mam ten cel obrany i no, w tym momencie już jestem tak zdeterminowana, że, że, że nie zrezygnuję, nie.
No i właśnie to jest coś, co ja uważam, podsumowując tą dzisiejszą rozmowę, każdej osobie, która teraz nieważne, czy będziesz robić trading, czy będziesz robić cokolwiek innego, pamiętaj, żeby zawsze, zawsze wyznaczyć sobie jakiś cel, do którego chcesz dążyć, ale nie taki finansowy, tylko taki naprawdę wyższy cel. Dowiedz się, co może w twoim życiu zmienić to, co będziesz robić w danym momencie. I wtedy, jak się pojawią drobne problemy, to mimo tych drobnych problemów będziesz wciąż iść przed siebie i wciąż będziesz pokonywać te bariery.
Też i coś jeszcze wtrącę, że ten cel musi być jakiś duży, bo jeżeli to będzie jakiś mały cel, to pierwsze lepsze niepowodzenie i rezygnujesz. To ja pozdrawiam mojego męża, dzieci, <laughs> Kacperka, Kajtusia i Emilcie. No i osoby, które tam by były wymienione, tak? Monikę, Bartka i pozostałych z grupy naszej.
Dzięki w takim razie serdecznie.
Może ktoś dołączy nowy, także zachęcam, zapraszam.
Yy, jasne, jak najbardziej, jak ktoś chce, zapraszamy serdecznie. W takim razie mm, bardzo dziękuję, Ewelino.
Dzięki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie historii Eweliny. Wierzę, że rady, które przekazała, jej doświadczenie będzie dla Ciebie bezcenne i znalazłeś tutaj, czy znalazłaś dużo wskazówek dla swojego własnego handlu i tego, w jaki sposób możesz właśnie się w tej dziedzinie rozwijać. Jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, w materiałach w link, masz pod tym materiałem linki, e, gdzie możesz właśnie rozpocząć swoją przygodę z tradingiem. Na zakończenie mam taką prośbę, tak jak Ewelina właśnie powiedziała, Jest ona osobą, która zainspirowała się po pierwszym odcinku tradingu od środka z Moniką. Jeżeli to oglądasz i Ewelina Cię zainspirowała do właśnie podjęcia pierwszych kroków, napisz do niej. W opisie masz też link do jej profilu na Facebooku. Napisz do niej, podziękuj jej, zostaw też taką informację w komentarzu tutaj. Na pewno się ucieszy. I do zobaczenia w kolejnym podcaście.